Hejka, ohayo gozaimasu, ja jestem Prorok i witam was w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. I co? Dobiliśmy do, tak to ujmę, siódmej rocznicy Dead by Daylight. Czy ona jest dobra, czy nie? Tutaj proszę bardzo, zobaczcie sobie, jakie fanty. Troszkę już pograłem na tym evencie urodzinowym, jak widzicie. Ale tutaj szczerze jestem <laughs> bardzo daleko, bo niestety długo w tą grę nie grałem i szczerze trochę mi się nie chciało grać w DBD. Ale no, teraz wróciłem z powodu eventu i co? Lecimy sobie do rozgryweczek, które zaraz zobaczycie. Okej, sklep nędzy. Zaczynamy, obok mnie jest nasza pielęgniareczka Lisa. To co? Od razu do gena, koleżanko? Chodź. Kręć ze mną gena. Koleżanko. Okej. Nagrało się to chyba. To się nagrało. Proszę, żeby to nie był jakiś taki killer, który będzie na mnie bił od razu na start. Nie, Wesker. Ajajajajaj. Proszę, nie na mnie, nie na mnie. Fuck, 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 fuck. Moje sneaky biki mnie musi uratować. Stanął. Dobra, biegnie dalej. Poszedł. Dobra. Ja do gena zawracam. I goni tą Kate obecnie. Dobra. A jakiś to jest komornik, Whisky, Whisky, Daddy Whisky. To przynajmniej wiem, że będzie miał duży terror. Jedyny plus. Ta Kate'a gdzieś tam kręciła gena, to ja bym poszedł... O fuck. O fuck. Ja nic nie mówiłem, ja nic nie mówiłem. Byleby mu tunela nie zrobić. Oni cały czas... Dobra, bo już nie wiem, czy oni mnie gonią, czy... Fuck, zostawił ją.
Dobra. Ważne, bym pamiętał, by grał na swój styl, czyli sneaky beaky. Bo większość killerów w tej grze są, no, nie najmądrzejsi po prostu. Chodź, Dwighty. Dobra. Tu powinien zostać jeszcze jeden gen gdzieś po tej stronie mapy, więc tutaj nie kręcę w ogóle już. Pytanie, gdzie? Dopadł Kate'ę. Te surwy chyba są teamem, tak mi się wydaje przynajmniej, więc ja będę mógł sobie na chillku geny kręcić. Fuck. Nie wiem, gdzie poszedł, to jest najgorsze. Fuck. Shit. Dobra. Lisę goni. Ja mu tego gena skręcę. Nie, mnie to zastanawia, czy te surwy, z którymi gram, są teamem, czy nie. To mnie naprawdę zastanawia. Lisa, czy wylupujesz go przez minutę, żeby mógł skręcić gena? Pielęgniarka powinna dać się ra... Ja nic nie mówiłem. O, Kejtka, Kejtka! Dobra. Kręcimy gena. Kochana. Wyleczę cię. I po koleżankę pójdę. Kręć tu. Ja pójdę po tą Kate'ę. Ej, Boże, Lisę. O fuck. Dobra. Spójrzę ci Kate'a. Aha. Dobra, on tu idzie. Daddy Weski tu jest. Dobra, goni Dwita. Mogę biec do gena. Szybko do gena zawracamy. Skręcimy go. I będziemy się co dalej. To ten tu był, jak dobrze pamiętam. Jest, jest!
W dupie mam, ja będę kręcić. A bo Dwighta goni, dobra, wywalone jajca. Dobra, chodź. Czy tego, czy może... Tam bardziej. Ten Dwight go fajnie lupuje. Fuck, fuck, fuck. Tak na poważnie. Okej. Łezki, Łezki mnie nie widział. Ej! Zostaw ten totem. Ta, on będzie mieć tunel. Tak, on ma tunel. A czemu mi tak... Ej! Goń za Kate, nie mnie. Interesujący pościg. Ała. Run! Kate'ka, run. Aha. Ej, dobra, i GG easy. Nie będzie tunela. Chyba. Powieś ją. Ktoś tu nie ma najlepszego internetu, widzę łezki. U! No dziękuję ci, ten twój internet mi wszystko zepsuł, łezki. O, o, o. Gdzie? Where? Aha. Dobra, Keita, ja cię Ej, wyrwała mu się. Dobra, nevermind, jak mu się wyrwała. Ja się wpierw wyhealuję. I zobaczymy, co będzie dalej. Łezki, łezki, twoje łezki. Przelane dzisiaj. Okrocie łezki. Ja muszę znaleźć to eventowe też, żeby mieć maseczkę. <laughs> O fuck. On tu idzie.
Dobra, jest tam w środku. On teraz jedyne co może robić, to chodzić po genach. To z jednej strony dla mnie jest dobre, ale dla niego przerypane. Bo on ma geny tak obstawione, że ma do dupki trochę. Przepraszam cię, Keita, ja chcę iść po... To właśnie. No, serio? Dobra, chodźcie. Panie, naprawdę, komuś tutaj internet nieźle ten ladży. Masz, znaj litość pani. Dobra, wykręćcie sobie geny. <gasps> Szybko, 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 szybko. Nie uciekaj, nie uciekaj. Cik. Dobra, ona niech tam kręci gena, ja będę próbował tego w głównym budynku skręcić. A, bo się dalej ganiacie. Dobra, Dwiciora goni. Ja biegnę do gena. W tym czasie. Okej. Wezmę sobie tylko to, stąd. Ale nie bez kitu, ale ten internet okropnie myśli. Okej. Pytanie, przyjdzie do mnie czy do tej? Nie wiem, gdzie on idzie. Ale never mind, bo już tam ma kręconego. Dobra, ja tutaj biegnę otwierać bramę.
Okej, goni kogo. Okej, Dwight, Dwight, Dwight. Dawaj, wyhealujemy cię i biegniemy. Nie rób ten, zrób na 9, no. Dwight. Okej. Dobra, ja uciekam, nie będę drażnić Weskera. O kurde, to jest ta nowa mapa. No to pierwszy raz gram na niej. Będzie przypał. Co to za Wesker? Daddy Weski. Używamy. Ej. Fuck. This shit. Głupi jednak zawsze ma szczęście. Głupi zawsze ma jednak szczęście. Ej. Ej! Ktoś mi ukradł apteczkę. Dobra, trudno się mówi. Ja za karę ukradnę sobie tego. Gałę. To znaczy no gałę, Jezusie, prorok. Głodnemu chleb na myśli, co? Nie! Ja pierdzielę. Tam jest jeszcze jedno. Wyjdziemy od razu po nie. Ale no na tej mapie to ja wątpię, że wygram. Jezu, jak mi laguje. To jest dramat dzisiaj. Mam piwnicę jakby co. Będziesz kampił? A ty ganiasz się. Dobra. Run, mordo, run!
Wezmę. I dobra, bez ściemy trzeba geny kręcić. Czy ten Wesker... Okej. Nie wiem, co tu się dzieje teraz. Ale ja wiem, że chcę skręcić gena. Kurwa, to jest najgorsze. Nie znam położenia genów na tej mapie. A więc nie wiem, czy będzie tu. Drugi raz ten sam gość wisi. Niedobrze. Niedobrze. Pójdziesz po niego? Bo ja chciałbym tego geniksa już skręcić, a już nie zdążę pewnie. To już mojego farta. Ściągnę go pięknie. Nie mów, że będziesz tunelował Weski. Proszę cię, nie tuneluj. Bądź miłym killerem. Miłym, przyjaznym, fajnym. Chyba jesteś. Chyba jesteś, a więc szanuję. A czy wy musicie iść do mnie? W ogóle co robi reszta randomów, bo nie widzę, żeby kręcili genów. Okej. Te rośliny są ciekawe. Ja papier, gdzie oni są? Daj, wyhealuję cię. Chodź. No chodź. Byczku. Chodź, healing factor ci zrobię. Byku. Jezu, no chodź. Dobra, idź pan w kij daleko. Ja się prosić nie będę, mordo. Nie chcesz healing factora, to nie dostaniesz. Jezu, jakie te suwry czasami już mnie... Wiecie co, ja się zabezpieczę? Ja się zabezpieczę po prostu. Nie zrywaj się! Na tej mapie będzie ciekawa. Oj, Jezu, jak to brama wygląda fajnie. Are you serious?
Biegnę. Biegnę, mordo, nie bój nic. Uciekaj, uciekaj. Chodź, chodź, chodź. Chodź ze mną. Chodź. No chodź, Jezu. A, dobra, nieważne. Nie chcesz pomocy, to nie. Ja się nie będę ciebie za tobą latał. Niby nie wisiałem ani razu, ale no. Patrzę na skilla moich towarzyszy. Aha. Dobra, spiżdżam stąd. Póki mam okazję. Dobra. Jeśli ma barbę, to mam przesrane. Ale chyba barby nie ma. Interesujące. Powkurzamy Weskera trochę. Ja idę tutaj do gena. Dla punktów chociaż, dla punktów. Jezusie. Wy na poważnie. Dobra, spiżdżam. Inny koniec mapy. Teraz po prostu byleby pierwszy znaleźć hacza. To już nie ma nawet sensu. Tu mam jakby jako tako dead zona. A więc co? W najgorszym wypadku haczem ucieknę. Teraz pytanie, kogo pierwszego odnajdzie?
W najgorszym wypadku, jeżeli tak będziemy się nudzić, zarówno ja i Vitori, że będziemy się kitrać cały czas, to no trudno się mówi, ja po prostu zrobię wam cięcie małe. Ja po prostu po mapie. Wesker jest tam po tamtej stronie mapy cały czas. I to jest to, że ja mogę po tych kamieniach tak wchodzić. Nie wiem, gdzie jest Wesker. To mnie martwi tylko. A nie, ta mapa będzie ciężka do ogarnięcia, szczerze. Dobra, ganiają się. To tak. Wykończ go. Łezki, łezki, daddy łezki. Ja tą sobie położę. I co, czekamy. Dobra, powalił go. Ja się chowam do szafki, bo może mieć barbę. I trudno po prostu co? Ja się skitram. Poczekam chwilę. No trudno się mówi. On teraz będzie chodził i szukać mnie. Szukał po całej mapie. Where is the hatch? <gasps> Jest, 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 jest. Kuźwa, serio. Dobra. Jest jeszcze nadzieja, że otworzy bramę. 15 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dasz mi otworzyć, proszę. Proszę, o, daj mi otworzyć bramę. Bra, daj. Daj, Daddy Weski. Please. Prosiu. Pozwolisz mi otworzyć? My się tak będziemy bawić, Weski? Dobra, rób se co chce ta.
Dziękuję. Cześć. Cześć. <laughs> Dzięki. Okej, to będzie na tyle w tym odcinku z Dead by Daylight. Dziękuję bardzo za oglądanie tych dwóch rundeczek z Dadim Weskerem, komornikiem, czego tam chcecie zwać. I co, do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Dead by Daylight, które się kiedyś może pojawią. To co? Dziękuję bardzo za oglądanie. Królowa Yui też was żegna. Bye bye. Sayonara.